Cześć, witajcie. Dzisiaj taki odcinek z omówienia nowych zestawów, które zakupiłem. Są to zestawy z LEGO Ninjago Dragons Rising. Za oba te zestawy zapłaciłem jakoś 250 zł. Nie kupowałem ich ze strony LEGO, ponieważ tam to wychodzi drożej, ceny katalogowe. Kupiłem to taniej na Allegro. No i mam to też wcześniej, ponieważ 25 maja już otrzymałem tą paczkę. Jak to widzicie, może widzicie to w nocy lub na następny dzień, czyli 26. No i omówimy sobie, co tutaj jest w środku. Zakupiłem dwa zestawy. No i co tutaj jeszcze za mną jest moja praktycznie większość kolekcji LEGO. No i w tym odcinku chciałbym pozdrowić moich wszystkich subskrybentów. Tylko 3% osób oglądających moje filmy to subskrybenci. No i bardzo ich pozdrawiam. Cieszę się, że cały czas oglądacie moje filmy. No i szczególne pozdrowienia to Michała S., Filipa, Maxa oraz Dominika. No i dobra, zajrzyjmy, co jest w środku. No i pierwszym zestawem, który był moim zakupem jako pierwszy, ponieważ go najbardziej chciałem z tej nowej fali zestawów, jest to mech Sory, który potrafi się zmieniać w motocykl. To taka długa, dziwna nazwa. W każdym razie tak się prezentuje ten zestaw. Na razie go odłożę na bok i sięgnijmy od razu po drugi. Pudełka ładnie zabezpieczone takim tutaj kartonem oraz drugi zestaw, jak widzę, jest zabezpieczony w drugim pudełku, więc myślę, że fajnie. Ten karton mogę już tutaj wziąć na bok, ponieważ on się nam nie przyda. No i co tutaj w środku się znalazło? No to jak już widzicie, jest to ten ogar łowców smoków, tak, czy ten imperialny, nie? W każdym razie, wiecie, ten wilk, nie? I to są zestawy, które zakupiłem. Mamy ten zestaw wilk, trzy figurki i ten, po który głównie chciałem sięgnąć, czyli mech Sory. Jest tutaj Arin, Rapton, Sora oraz Ryu, więc naprawdę super. No i spodziewajcie się recenzji tych zestawów w najbliższych dniach, ponieważ nie wiem, jeżeli to widzicie 25 maja, to już 26 będzie recenzja któregoś z tych, a jeśli 26, no to 27 pojawi się już recenzja właśnie jednego z tych zestawów. Odcinek nie jest sponsorowany przez żadne kanały, więc no sorry, ale w każdym razie dostaliśmy te nowe zestawy wcześniej. Zdjęcia oczywiście na Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. No i co mówiłem o subskrybentach, bardzo jeżeli mi zależy na tym, że jeżeli oglądacie moje filmy, no to walnijcie już ten dzwonek, suba na dole, żeby nie przegapić takich następnych filmów. To by było tyle z tego odcinka. Dziękuję Wam za uwagę właśnie teraz. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!